Hej, siemano, witam was z powrotem na powierzchni. I tak, w dzisiejszym odcinku sobie trochę pobudujemy. Zaraz wam wyjaśnię, co znaczy nazwa Pomosad, bo widzicie to po tytule. Słowo to zosta- można podzielić na dwa człony. Pomo pochodzi od słowa pomost, a sad to sad. Bo będzie to pomost i sad w jednym. Tutaj wybuduję sobie taki pomost drewniany, na którym będę sobie drzewka hodować. Będę miał większą powierzchnię do tego. Będę mógł sobie pochodzić po tym. Tak. Weźmy więc to, co będzie mi potrzebne. Chyba nic. To będzie później potrzebne. Jeszcze węgiel się przyda. I tak, opowiem wam trochę o zmianach w mojej bazie. Postawiłem tutaj pół płytkę. A tą ścianę i tamtą y, o jeden blok y, w tamtą stronę przesunąłem. Dzięki temu mam y, nieparzystą ścianę i mogę zrobić ładne wejście trzy na trzy. Ja może sobie to przestawię na chwilę. A jeszcze ziemia mi się przyda, bo muszę mieć gdzie to sadzić. Zniszczę to wszystko na chwilę. Znaczy nie na chwilę, tylko już tego po prostu tu nie będzie. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć i tutaj bloczek ziemi.
Myślę sobie, że na sześć drzewek sobie to zrobię. Chyba że to będzie zbyt długie, ale zobaczę się. A w sumie to nie muszę nawet liczyć. No i jak sami widzicie, nie jest to wymagający projekt, bardzo prosty do zbudowania. W następnym odcinku mam plan zbudować w końcu porządny magazyn, bo już miejsce się w magazynie powoli kończy. Ja coś tu widzę, że to dosyć długie jest. Postawię jeszcze jeden blok ziemi i starczy na razie. Tak będzie lepiej. Mam tylko cztery drzewka z sześciu, ale ja nie chcę po prostu też, żeby to było takie długie. Może pod szerokość to też słabo wygląda, ale musi być takie, żeby mi sadzonki do wody nie wpadały. Więc sobie od razu to oświetlę. Raz, dwa, cztery, pięć, sześć. No trochę za dużo pochodni, ale cóż. W ogóle woda mi się zepsuła, widzę. Nie mogę... A, tu muszę ją naprawić. Już widzę. No to tak, wygląda na to, że jest koniec już. Tak, to znaczy nie koniec jednak. Czekajcie, sadzonki mam? A gdzieś mam? Teraz to się przyda, ale to zaraz, za moment.
Jeśli chodzi o to, to ja zrobię cięcie i za chwilę się widzimy, więc do zobaczenia za moment. No i widzimy się po krótkim cięciu, a raczej długim. Cały czas mówię, że krótkie cięcie, a jednak długie. Wydłużyłem to jeden blok, ponieważ tutaj są podpory, żeby mój pomosad nie, nie, u, nie zgiął się i nie wpadł do wody. Wiecie, o co chodzi. Zrobiłem chyba cztery, tak, cztery podpory. To na tyle z tego projektu. Jedno drzewko już wyrosło. Ale przygotowałem na dzisiaj jeszcze coś. I te pochodnie jednak okazało się, że mi się przydadzą i to dosyć dużo. Mianowicie, a w sumie sami zobaczycie. Przed nagrywaniem ja tam popłynąłem sobie, żeby zebrać lilie wodne. I gdy tak sobie płynąłem, właśnie odnalazłem wioskę. Ja tam już byłem, ale nic stamtąd nie brałem. Jest kowal na pewno. Zaraz zobaczymy sobie, co tam jest i mamy także dwóch bibliotekarzy, więc bardzo fajnie, bo mam już czternaście biblioteczek bez farmy trzciny i skóry. To tylko jedną biblioteczkę dorobić sobie. Chciałbym właśnie tą wioskę tutaj oświetlić, żeby nic mi tu się nie pojawiło. Żeby osadnicy mi nie zginęli, a szczególnie taki jeden. Ma- w skrzynce mamy właśnie żelazo, hełm, chleb i więcej sadzonek. Znaczy mniej. Być może to jest ten? Nie. Bo tutaj jest gdzieś kartograf. Tylko muszę go znaleźć. Jest. I od niego można kupić właśnie mapę do podwodnej świątyni lub leśnego dworu. Wolałbym do tego drugiego dostać mapę, ponieważ nigdy na survivalu tak do końca nie zdobyłem, że tak powiem, leśnego dworu. Pewnie dlatego, że mało grałem, w sensie szybko się poddaję, tak jak większość chyba graczy.
I na tym świecie chcę po raz pierwszy właśnie smoka pokonać. Ja planuję już taką serię z normalnego survivala, w sensie, że na normalnym świecie, bez żadnych modyfikatorów jak ten. Ale to jeszcze trochę. Na najnowszej wersji by było. Byłaby ta seria. Tylko ja na razie czekam na jeden dwadzieścia jeden, ponieważ jeden dwadzieścia jeden, to znaczy jeden dwadzieścia jeden jeden, gdyż jeden dwadzieścia jeden jest popsute. Znaczy chyba tylko komnaty choroby są zepsute. Oj, przepraszam. To chyba inny jest. Chyba. Nie jestem pewien. Być może jest inny. A ty czym handlujesz? Ciekawe. Ty czym? Mhm. Sprawdzę, czy to jest ten sam kartograf, czy jest ich więcej. Więcej ich jest. Ten za trzydzieści dwie karty. No i to byłoby na tyle. Chyba wszystko oświetlone jest już. Tutaj w sumie, albo tutaj pochodnie i tak wszystko jest oświetlone. Ze sobą wezmę jeszcze ziemniaczki. Farma to będzie kolejny projekt, który planuję, żeby mieć co jeść i to też ze sobą wezmę. Choć to aż takie potrzebne mi nie jest, ale wezmę. Pszenicę jeszcze im ukradnę. O, do czego ty ziemniak? Ten dosyć rzadki chyba jest. To jeszcze tylko pszenicę ukraść.
I mogę już płynąć. Czekajcie. Właśnie jasność sobie zmienić, bo ustawiłem sobie na jaskrawą, żeby widzieć te kolumny, te potwory pod wodą. Tam w ogóle coś się świeci. Tam też. Ciekawe, co to może być. Teraz nie będę tego sprawdzać na pewno. A to tylko lawa. Wiedźma. W sumie sobie ją zabiję. Dostałem cukier. Niestety nie zaatakuję. Jakby coś mnie teraz zabiło, to byłoby niefajnie, bo wszystko by wpadło do wody i utonęło. Więc tak, czekajcie. Więc ja już będę się z wami żegnać. Widzimy się w następnym odcinku. Nie wiem, co będę wtedy robić, czy farmę, czy magazyn, ale coś na pewno z- zrobimy. A więc tak, żegnam was i widzimy się w następnym odcinku. Do zobaczenia.